Heejciaa, dziś jak zrobić głos Iwonki albo Jacka Placka UFU, a więc zapraszam do oglądania. No a więc pobieracie sobie tą apkę i wchodzicie w nią, no logika. Musicie mieć tutaj Polisza i głos Iwonki albo Jacka Placka minus Ewa albo Jacek. I już. Teraz wchodzicie w apkę, w której NP montujecie i koniec.